I czytam Psalm dziewięćdziesiąty pierwszy. Jeden z pięknych, naprawdę przepięknych psalmów. Czytamy w nim tak. Kto mieszka pod osłoną Najwyższego, kto przebywa w cieniu Wszechmocnego, ten mówi do Pana: ucieczko moja i twierdzo moja, Boże mój, któremu ufam. Bo On wybawi cię z sidła ptasznika i od zgubnej zarazy. Piórami swymi okryje cię i pod skrzydłami Jego znajdziesz schronienie. Wierność Jego jest tarczą i puklerzem. Nie ulękniesz się strachu nocnego, ani strzały lecącej za dnia, ani zarazy, która grasuje w ciemności, ani moru, który poraża w południe. Chociaż padnie u boku Twego tysiąc, a dziesięć tysięcy po prawicy Twojej, Ciebie to jednak nie dotknie. Owszem, na własne oczy ujrzysz i będziesz oglądał odpłatę na bezbożnych. Dlatego, że Pan jest ucieczką Twoją, Najwyższego zaś uczyniłeś ostoją swoją, nie dosięgnie cię nic złego i plaga nie zbliży się do namiotu Twego. Albowiem aniołom swoim polecił, aby cię strzegli na wszystkich drogach Twoich. Na rękach nosić cię będą, byś nie uraził o kamień nogi swojej. Będziesz stąpał po lwie i po żmii, lwiątko i, podpo- i potwora rozdepczesz. Ponieważ mnie umiłował, wyratuję go, wywyższę go, bo zna imię moje. Wzywać mnie będzie, a ja go wysłucham, będę z nim w niedoli, wyrwę go i czcią obdarzę. Długim życiem nasycę go i ukażę mu zbawienie moje. Cały ten psalm poza dwoma pierwszymi wersetami mówi o Bożym błogosławieństwie dla ludzi, którzy uczynili Jezusa Chrystusa swoim Panem, swoim schronieniem. Tutaj czytamy, kto mieszka pod osłoną Najwyższego, kto przebywa w cieniu Wszechmocnego. Kto, kto to jest, kto mieszka pod osłoną Najwyższego? Biblia, Pismo Święte nam w wielu miejscach nas zapewnia o tym, że jeśli skryjemy się w tym cieniu skrzydeł Bożych, kiedy ukryjemy się w Nim, to jesteśmy bezpieczni. To jesteśmy bezpieczni, jesteśmy zabezpieczeni przed wiecznym potępieniem, jesteśmy zabezpieczeni przed atakami mocy ciemności. Bóg w jakiś przedziwny sposób nas chroni, nas strzeże, nas, e, dba o nas, troszczy się o nas. Ja dzisiaj e, przygotowuję się, by e, za jakiś czas usłużyć Psalmu siódmego. To jest zupełnie inny fragment, ale tam także jest mowa o tym, że Bóg tak bardzo troszczy się o swojego człowieka, o, swój, o swoich ludzi, że będzie go bronił przed oskarżycielami. Tam jest mowa o tym, że Dawid został oskarżony o jakieś rzeczy, których nie zrobił. Ale Dawid powołuje się na Boga. Mówi: Boże, Ty jesteś moim, moim, moim schronieniem, Ty jesteś moją chwałą, Ty mnie, Ty mnie chronisz, Ty mnie zachowujesz. I podobnie w tym psalmie czytamy.
Że kto mieszka pod osłoną Najwyższego, kto przebywa w cieniu Wszechmocnego, ten mówi do Pana: ucieczko moja i twierdzo moja, Boże mój, któremu ufam. A potem mamy tę wspaniałą obietnicę, bo On, On wybawi cię. Wiecie, jakie to jest piękne, kiedy możemy mieć tą pewność, tą świadomość, że, że Bóg jest z nami zawsze, w każdej sytuacji, w każdej chwili. Nie tylko w tych dobrych, kiedy nam się e, jakoś dobrze powodzi, ale w każdym momencie naszego życia, w każdej sytuacji Bóg jest wierny i Bóg jest zawsze z nami. Tak więc Bogu niech będą dzięki za to, że możemy się ukryć w Jego, w, pod Jego skrzydłami, możemy się ukryć w Nim. Czytamy tutaj: piórami swymi okryje cię i pod skrzydłami Jego znajdziesz schronienie. Bardzo ciekawe, że wygląda na to, jakby Pan Bóg miał jakieś skrzydła, którymi nas ochrania. Że Pan Bóg ma jakieś, jakąś, jakąś e, niezwykłą ochronę, którą ochrania swoich ludzi. Jest tylko pytanie, czy wszystkich ochrania. I to jest pytanie, które warto by było sobie odpowiedzieć, dlatego że, że Słowo Boże nam mówi, że ci, którzy do, do Niego należą, są właśnie schronieni w Jego cieniu. Ci, którzy do Niego należą, ci, którzy zaufali, zaufali Jezusowi Chrystusowi, zaufali w to, że Bóg jest Bogiem, który ochrania nas od, od złego. E, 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 czytamy nawet w modlitwie pańskiej, aby nas Bóg zachował od złego. A więc Bóg chce zachować nas od złego. Bóg chce błogosławić nam. Bóg pragnie dla nas tego najwyższego dobra. Czytamy w, w jednym z wersetów, że wierność Jego jest tarczą i puklerzem. Jedną z najwspanialszych cech Boga jest to, że On jest zawsze wierny. I kiedy On rozpoczyna tą ochronę nad naszym życiem, tak jak to było w moim przypadku trzydzieści cztery lata temu, tak On cały czas o mnie się troszczy, cały czas mnie chroni, cały czas mogę polegać na Nim i ufać Mu, że On jest ze mną i nigdy mnie nie zawiedzie. Nie ulękniesz się strachu nocnego, ani strzały lecącej za dnia, ani zarazy, która grasuje w ciemności, ani moru, który poraża w południe. Wiecie, ja mam takie wrażenie, że my żyjemy w takich czasach, nie wiem, czy to jest na całym świecie, czy tylko w naszym kraju, że się wszyscy wszystkich boją. Wszyscy się wszystkich boją i, i próbujemy, nasi, nasi rządzący próbują różne uchwały, różne ustawy wprowadzać w życie po to, żeby się zabezpieczać. Siebie zabezpieczają, innych w jakiś sposób próbują zabezpieczać, tak jakbyśmy musieli się, się po prostu bać. Ale kiedy jesteś w Jezusie Chrystusie, kiedy Pan Jezus jest twoim Zbawicielem i Panem, to nie musisz się niczego bać. Nie trzeba się bać jakiegoś strachu nocnego, nie trzeba się bać strzały lecącej za dnia, nie trzeba się bać zarazy, dlatego że Bóg zsyła swoje błogosławieństwo.
I dlatego tak ważne jest to, byśmy do tego Jezusa, do tego Boga, który dba o nas, troszczy się o nas, do Niego się zbliżyli. On nikogo na siłę do siebie nie, e, nie przyciągnie. On zawsze nas zaprasza. Zaprasza nas, to najczęściej to robi ze względu na swoją wielką miłość do nas. Pismo Święte nam mówi w Starym Testamencie, że On nas tymi więzami miłości, tam jest napisane nawet powrozami miłości, nas przyciąga do siebie. Ale to nie, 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 nie mówi tam Pismo Święte o tym, że nas zmusza. On nas po prostu zaprasza. I dlatego tak ważne jest, by z tego zaproszenia skorzystać. Dalej w tym wersecie, w tym fragmencie tutaj, w tym psalmie czytamy: choć padnie u boku Twego tysiąc, a dziesięć tysięcy po prawicy Twojej, Ciebie to jednak nie dotknie. Kogo to nie dotknie ta zaraza? Kogo nie dotkną te problemy? Kogo nie dotknie ten grzech paskudny, który niszczy, niszczy życie? Nie dotknie tych, którzy zaufali Jezusowi Chrystusowi, bo On o nich się troszczy. Ja przedwczoraj zawiozłem pewnego człowieka bezdomnego do ośrodka dla, dla bezdomnych. Wiecie, kiedy potem pani z mopsu opowiadała mi, w jaki sposób został uratowany. Pani z GOPS-u chodziła z nim do tej samej klasy, siedziała z nim w ławce. I ona mówi, że pięćdziesiąt lat się już nim zajmuje, bo on całe życie upada. Ostatni raz, kiedy, kiedy go znaleziono w jego, w jego melinie, w jego takim pokoiku, gdzie był po prostu smród, brud i gnój, yy, miał miednicę złamaną w straszliwym stanie i mówi ta pani, gdyby to było następnego dnia, to on by już nie żył. Zupełnie zniszczony człowiek, pięćdziesiąt lat dopiero. I zawiozłem go do tego ośrodka i, jemu, i, i pięć minut tam był i już chciał uciekać z tego ośrodka, bo, nie, bo, bo mu się nie podobają warunki. Ma ciepło, ma jedzenie, wyżywienie cało, całodniowe, całodobowe, cieplutko, wspaniałe łóżko, pokoik ma i jemu się nie podoba. Dlaczego? Bo woli być, bo woli mieszkać w takiej melinie, bo woli mieszkać w takim miejscu, gdzie, gdzie cierpi całe życie. Ta pani mi powiedziała w tym mopsie, że kiedy go znaleźli, to musieli wezwać nie tylko pogotowie ratunkowe, ale straż, żeby go wynieść, dlatego że z tą miednicą połamaną bali się, żeby, żeby tam na miejscu na tych schodach, powiedzmy, nie zmarł, nie zmarł. Ale to, co mi jeszcze dalej opowiadała, tego nawet nie będę powtarzał. W stanie był naprawdę beznadziejnym. Sanitariusz i lekarz przyjechali do tego, do tego jego pomieszczenia, to powiedziała, że, jeszcze, że, oni, że oni powiedzieli, że jeszcze takiego miejsca nie widzieli i jeden z nich po prostu nie wytrzymał. Nie wytrzymał i, i wiecie co, jak nie wytrzymał, co się zdarzyło.
Dlaczego? Dlaczego nie, ludzie nie garną się do Boga, skoro On jest taki dobry? Tu jest napisane, chociaż padnie u boku Twego tysiąc, a dziesięć tysięcy po prawicy Twojej, Ciebie to jednak nie dotknie, bo Bóg się o Ciebie będzie troszczył, jeśli Mu ufasz. A dalej czytamy, owszem, na własne oczy ujrzysz i będziesz oglądał odpłatę na bezbożnych. Dlatego, że Pan jest ucieczką Twoją, Najwyższego zaś uczyniłeś ostoją swoją, nie dosięgnie Cię nic złego i plaga nie zbliży się do namiotu Twego. Albowiem aniołom swoim polecił, aby Cię strzegli na wszystkich drogach Twoich. I to jest piękne. Wiecie, kiedy Pan Bóg posyła swoich aniołów, aby nas strzegli? Wtedy, kiedy my mówimy do Boga tak. Jest taka piękna historia, czy wyda- piękne wydarzenie opisane o Panu Jezusie, kiedy On się modlił w Getsemane, a modlił się za nami, za każdym grzesznikiem, za nami, grzesznikami się tam modlił i modlił się tak. Ojcze, jeśli można, to niech mnie ten kielich minie, niech mnie to cierpienie minie. Był człowiekiem, wiedział, że będzie cierpiał, ale potem mówi, ale nie moja wola, ale Twoja niech się stanie. I kiedy tylko Jezus powiedział, nie moja wola, ale Twoja niech się stanie, czytamy, że Bóg posłał aniołów, aby go, aby go wzmacniali, aby go posilali. Nie wcześniej, kiedy zmagał się, ale wtedy, kiedy podjął decyzję. I za każdym razem tak się dzieje. Jeśli podejmujesz decyzję, aby podobać się Bogu, to Bóg ześle swoich aniołów, a, albo pośle Ducha Świętego, który będzie ciebie wspierał. Jeśli pójdziesz swoją drogą, to nigdy Bóg nie pośle aniołów, aby ciebie strzegli, aby ciebie wspierali. Pan Bóg jakoś, czy Ojciec jakoś nie, nie posyłał synowi marnotrawnemu, o którym czytamy w Ewangelii Łukasza, paczuszek do, tam do tego miejsca, gdzie on był. Nie posyłał paczek, prawda? Ale kiedy tylko syn wrócił do swojego ojca, to czytamy, natychmiast była radość, było wesele i było przygo- była przygotowana uczta. Natychmiast było błogosławieństwo. Dlaczego ojciec nie posyłał paczek do synowi marnotrawnemu? Bo on musiał wrócić do, do Boga, musiał wrócić do Ojca, musiał wrócić, aby wypełniać Bożą wolę, musiał wrócić po to, aby poddać się Jezusowi Chrystusowi. I tak się dzieje w życiu człowieka. Jeśli tylko się poddajemy Bogu, Bóg posyła swoich aniołów, aby nas, aby nas strzegli, posyła swoje błogosławieństwo dla nas. Dalej czytamy, albowiem aniołom swoim polecił, aby cię strzegli na wszystkich drogach twoich. Na rękach nosić cię będą, byś nie uraził o kamień nogi swojej. A więc Bóg w taki piękny sposób dba i troszczy się o nas. A dalej czytamy, że będziesz zwyciężał, będziesz stąpał po lwie i po żmii, lwiątko i potwora rozdepczesz.
I ostatnie wersety. Ponieważ mnie umiłował, wyratuję go, wywyższę go, bo zna imię moje. Ponieważ mnie umiłował. Ten człowiek umiłował Pana Boga, powierzył Mu swoje życie, dał Mu prawo decydowania o swoim życiu, a Bóg mówi, a więc go wyratuję, a więc będę go błogosławił, a więc będę mu pomagał, będę z nim, będę się o niego troszczył. Długim życiem nasycę go i ukażę mu zbawienie moje. Bracie, siostro, przyjacielu, Bóg jest gotowy, aby ci błogosławić. Oczekuje od nas, zaprasza nas do tego, byśmy czynili Jego wolę, byśmy się Mu poddali, a potem powiedzieli, tak Boże, ja chcę iść z Tobą, chcę żyć z Tobą, a Bóg mówi, okej, dobrze, w porządku, to ja, drogie moje umiłowane dziecko, będę Ci błogosławił. Ale wybieramy my. Bóg swoje błogosławieństwo już tak naprawdę zabezpieczył, przygotował w Jezusie Chrystusie. Jeśli my się poddajemy Bogu, to On zsyła swoje błogosławieństwo. I tego wszystkim wam, którzy słyszycie tutaj dzisiaj to, co mówię, wszystkim wam z całego serca życzę. Życzę Bożego błogosławieństwa, życzę Bożej ochrony, Bożej opieki każdemu. Ale pamiętajmy, ta Boża ochrona, to błogosławieństwo jest wynikiem zaufania Bogu, a potem wynikiem posłuszeństwa Bożej woli. Niech Bóg wam błogosławi. Dziękuję pięknie.